dwudziestego drugiego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku do gabinetu szefa organizacji partyjnej w Kujbyszewie, gdzie przebywał marszałek Michaił Tuchaczewski, weszli trzej enkawudziści. Do przodu wysunął się starszy major Papaszew. Powiedział:
Towarzyszu Tuchaczewski, jesteście aresztowani.
Dwaj inni schwycili Tuchaczewskiego za ręce, wykręcili do tyłu, uniemożliwiając obronę. Papaszew zerwał z munduru pagony i marszałkowskie odznaki. Wyprowadzili go z budynku tylnym wyjściem i wsadzili do samochodu. Bezzwłocznie przewieziono marszałka do Moskwy. Wszystko to, co działo się później, przesłuchanie, tortury, proces i rozstrzelanie, było wykonaniem wyroku, jaki na najwybitniejszego radzieckiego dowódcę i stratega wydał Józef Stalin.
Sensacje dwudziestego wieku. Program Bogusława Wołoszańskiego w Radiu Z.
Wielka kariera marszałka rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset czternastym roku. Wówczas w randze porucznika Michaił Tuchaczewski, potomek starego szlacheckiego rodu, absolwent słynnej Aleksandrowskiej Szkoły Wojskowej i żołnierz elitarnego Siemionowskiego Pułku Gwardii, wyruszył na wojnę. Walczył dzielnie, ale w tysiąc dziewięćset piętnastym roku dostał się do niewoli. Po czterokrotnych próbach zdołał uciec z niemieckiej twierdzy Ingolstadt i przez Szwajcarię powrócił do Rosji. Po krótkim odpoczynku podjął służbę. Podobno wówczas zmienił już poglądy polityczne. Miał wystarczająco dużo powodów, aby inaczej patrzeć na armię carską. Widział nieudolność dowódców i ogromną daninę krwi, jaką Rosja płaciła za niekompetencje i głupotę generałów. Armia źle dowodzona i źle zaopatrzona. Tej wojny wygrać nie mogła. Żołnierze mieli dość czterech lat walk, życia w okopach, krwi, wszy, brudu. Jednakże car nie miał ochoty kończyć wojny. Podobnie nowy rząd tymczasowy, który przejął władzę po abdykacji cara w lutym tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, nie zakończył walk. To obiecali wymęczonemu społeczeństwu Lenin i bolszewicy, dlatego wojsko poparło bolszewików. Gdy w marcu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku nowa władza ogłosiła mobilizację wojskowych specjalistów, Michaił Tuchaczewski zgłosił się do służby. Wkrótce wstąpił do partii komunistycznej. Odwaga, doświadczenie, zdolności dowódcze i partyjna legitymacja umożliwiły mu szybki awans. Były carski porucznik w wieku zaledwie dwudziestu pięciu lat został komisarzem moskiewskiego rejonu zachodniej strefy obronnej. Potem dowodził armiami w walkach nad Środkową Wołgą i na Syberii. Przełomowym okresem w życiu Tuchaczewskiego stała się wojna z Polską. W kwietniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku objął dowodzenie frontem zachodnim, którego armie podeszły do Warszawy. Chciał zdobyć polską stolicę potężnym uderzeniem od północy. Tam na prawym skrzydle zgrupował cztery armie. Liczył, że spod Lwowa nadejdą dwie armie i uderzą na lewym skrzydle. Gdyby tak się stało, Warszawa nie mogłaby się obronić przed przeważającymi siłami wroga. Ale dwie armie nie nadeszły na czas. Zatrzymał je Stalin, który chciał użyć tych armii do zdobycia Lwowa.
To była jedna z przyczyn klęski Tuchaczewskiego pod Warszawą i źródło konfliktu ze Stalinem. Stalin nigdy nie zapomniał, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku oskarżony o sabotowanie dyrektyw partii i rozkazów dowództwa Armii Czerwonej musiał ustąpić ze stanowiska członka Rady Wojennej. Był mściwy, nigdy nie wybaczał krzywd rzeczywistych lub urojonych. Cierpliwie czekał. Przez wiele lat nie szkodził Tuchaczewskiemu. Znał wartość tego człowieka jako doskonałego organizatora i wybitnego stratega. Wiedział również, że nie tak łatwo jest zniszczyć bohatera wojny domowej, który miał wielu wysoko postawionych przyjaciół. Czekał więc na najbardziej odpowiedni czas i na odpowiedni pretekst. Tuchaczewski awansował. W czerwcu tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku mianowano go wiceprzewodniczącym Rady Wojennej, wicekomisarzem do spraw wojskowych i morskich oraz szefem uzbrojenia armii. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku otrzymał stopień marszałka Związku Radzieckiego jako jeden z pięciu pierwszych oficerów. Budował nowoczesną Armię Czerwoną, zmotoryzowaną, wyposażoną w czołgi, dysponującą licznymi oddziałami powietrzno-desantowymi, o których mało kto słyszał na świecie. Z jego polecenia prowadzono pracę nad bronią rakietową. Jego działalności uważnie przypatrywali się Niemcy i obawiali się go. Wiedzieli, że jest wrogo do nich nastawiony ze względu na przeżycia na froncie pierwszej wojny i potem w niemieckich obozach jenieckich. Wiedzieli, że opowiadał się za sojuszem Związku Radzieckiego z Francją przeciwko Niemcom, a szacunek i uznanie ze strony generalicji francuskiej oraz osobiste znajomości ułatwiały Tuchaczewskiemu działanie na rzecz wojskowego zbliżenia obydwu państw. Mieli więc wystarczająco dużo powodów, aby planować usunięcie Tuchaczewskiego. W tym samym czasie Józef Stalin doszedł do wniosku, że należy zniszczyć Tuchaczewskiego. Dwie tajne służby, radziecka i niemiecka, rozpoczęły osaczanie marszałka. Pewnego grudniowego popołudnia w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku do pokoju hotelu Ambasador w Berlinie przyszedł ubrany po cywilnemu Reinhard Heydrich, szef niemieckiej służby bezpieczeństwa Sicherheitsdienst. Umówiony był ze swoim agentem, generałem Nikołajem Skoblinem. Były carski oficer od tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku przebywał na emigracji. Do Paryża przeniósł się w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku i tam wstąpił do emigracyjnej organizacji Rosyjski Powszechny Związek Wojskowy, gdzie pełnił funkcję szefa służby informacyjnej. Na przełomie lat tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym trzydziestym szóstym nawiązał kontakt z niemiecką tajną służbą S D. Heydrich nie miał wątpliwości, że Skoblin był również agentem wywiadu radzieckiego. W istocie od tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku współpracował z radzieckim wywiadem wojskowym G R U. Heydrichowi nie przeszkadzała świadomość podwójnej roli Skoblina. Uważał, że to nawet pożyteczne, gdyż zyskiwał możliwość poznania metod działania wroga. Ponadto mógł w najprostszy sposób podsuwać wywiadowi radzieckiemu fałszywe wiadomości.
W grudniu tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku Skoblin przesłał wiadomość, że w Moskwie zawiązał się spisek przeciw Stalinowi. Na czele spisku stoi marszałek Tuchaczewski. Heydrich wiedział, jak ważna jest to informacja. Natychmiast wezwał Skoblina na spotkanie.
Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z. Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.
dwunastego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku w berlińskim hotelu Ambasador spotkali się Reinhard Heydrich, szef nazistowskiej służby bezpieczeństwa, i generał Nikołaj Skoblin, działacz emigracyjnej organizacji antybolszewickiej i zarazem podwójny agent niemieckiej służby bezpieczeństwa i radzieckiego wywiadu. Rozmowę rozpoczął Reinhard Heydrich.
Wiadomość z Paryża była dla nas bardzo interesująca. Proszę mi podać bliższe szczegóły.
W Moskwie przygotowują zamach na Stalina. Po jego obaleniu ma być wprowadzona dyktatura wojskowa. Na czele spisku stoi marszałek Tuchaczewski.
Skąd ta wiadomość?
Jak pan zapewne wie, marszałek Tuchaczewski był w styczniu tego roku w Londynie, a następnie zatrzymał się na kilka dni w Paryżu.
Na siedem dni.
Tak, dokładnie. Londyńska część podróży marszałka jest mi nieznana, ale o pobycie w Paryżu wiem bardzo wiele.
Słucham dalej, panie generale.
Tuchaczewski rozmawiał z przedstawicielami francuskiego rządu o możliwości obalenia Stalina. Wiem, że odbył tajne rozmowy z marszałkiem Pétainem, ministrem spraw zagranicznych, ministrem wojny, a także przewodniczącym Najwyższej Rady Wojennej generałem Gamelin. To naturalne, że Tuchaczewski, planując utworzenie nowego rządu w Moskwie, chciał poznać reakcję mocarstw zachodnich. Ponadto spotkał się z generałem Jewgenijem Millerem, przywódcą rosyjskiego Powszechnego Związku Wojskowego. Usiłując pozyskać go dla swoich planów, jasno przedstawił zamiar obalenia Stalina. Z rozmowy z Millerem wynikało, że marszałek stara się zrealizować swój plan przejęcia władzy w Rosji przy współpracy z niemiecką generalicją. W tym wypadku może pan zapewne więcej uzyskać informacji z Abwehry.
Ma pan dowody?
Spiskowcy starają się nie zostawiać śladów, a tym bardziej pisemnych zobowiązań. Jak pan się zorientował, moje informacje pochodzą z pierwszej ręki i odrzucam możliwość, że mogą być nieprawdziwe.
No cóż, reszta należy do pana.
Heydrich wyjął z kieszeni kopertę zawierającą plik banknotów i położył je na stole przed Skoblinem. Wiedział, że intryga, w której wyniku usunięto by Tuchaczewskiego i kadrę dowódczą Armii Czerwonej, wymagała akceptacji Himmlera i zapewne samego Hitlera. Po powrocie do biura Heydrich zadzwonił do swojego zwierzchnika, szefa S S Heinricha Himmlera i poprosił o natychmiastowe spotkanie w sprawie, która może być ważna dla Niemiec, jak powiedział. Himmler początkowo dość sceptycznie podszedł do rewelacji Heydricha. Zapytał.
Uważa pan, że ten Skoblin mówi prawdę?
Nie wierzę mu. To mało prawdopodobne, aby Tuchaczewski w czasie pobytu w Londynie i Paryżu informował przedstawicieli rządów tamtych państw o zamiarze obalenia Stalina, tym bardziej nie ujawnił swoich planów szefowi emigracyjnej organizacji, który nienawidzi go za przystąpienie do komunistów i który zapewne jest agentem N K W D.
Chce pan powiedzieć, że N K W D podsunęło nam Skoblina?
Tak sądzę. Uważam, że N K W D bez wątpienia na rozkaz Stalina chce się pozbyć Tuchaczewskiego i poszukuje dowodów. Oskarżenie marszałka, bohatera wojny domowej, wymaga solidnych podstaw. Jeżeli tak nie jest i rzeczywiście Tuchaczewski zaangażował się w spisek przeciwko Stalinowi, dostarczenie dowodów zdrady również jest dla nas bardzo interesujące. Usunięcie stratega tej miary działa tylko na korzyść Niemiec.
Zgadzam się z panem. Uważam, że powinniśmy poinformować Führera.
Himmler i Heydrich stawili się w gabinecie Hitlera dwudziestego czwartego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Pomysł intrygi spodobał się Führerowi. Niemiecka Służba Bezpieczeństwa rozpoczęła tajną grę.
Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z. Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.
Reinhard Heydrich postanowił nie podejmować żadnych działań, dopóki dogłębnie nie przemyśli wszystkich kroków, a okres świąt wydawał mu się doskonałą okazją ku temu. Opracowanie planu działania zlecił Wilhelmowi Berendsowi, szefowi sekcji wschodniej S D. czwartego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku podczas narady w gabinecie Heydricha Behrens przedstawił swój pomysł.
Zakładamy, że Tuchaczewski przygotowywał spisek przy współpracy z naszymi generałami. Oczywiście nie mogłoby to ujść uwadze naszego wywiadu wojskowego. Abwehra gromadziłaby stenogramy podsłuchiwanych rozmów telefonicznych, raporty z bezpośredniej inwigilacji oficerów niemieckich oraz kopie przechwyconych listów. Wśród nich powinien znaleźć się list marszałka Tuchaczewskiego do jednego z naszych generałów, zawierający wyraźne informacje o przygotowywanym zamachu.
Oczywiście dokumenty będą miały wszystkie atrybuty sprawy urzędowej. Pieczęcie, urzędowe adnotacje i tym podobne. Co więcej, sprawa jako szczególnie ważna powinna nosić ślady osobistego zainteresowania admirała Canarisa, a może nawet i...
Behrens zawahał się na moment, ale Heydrich uzupełnił jego słowa.
Samego Führera. To dobry pomysł. I sądzę, że spodoba się Führerowi, który zapewne zdecyduje się na to. Proszę dalej.
Jeden z naszych ludzi, mający gardłową sprawę, wykradnie te dokumenty i sprzedaje Rosjanom. Osobnym problemem pozostaje sposób powiadomienia ich o możliwości zakupienia tajnych dokumentów. Inaczej mówiąc, Rosjanie powinni dowiedzieć się, że mamy dowody zdrady Tuchaczewskiego z niezależnego i wiarygodnego źródła, w następstwie czego powinni zwrócić się z propozycją zakupu. To wszystko. Wszystkie planowane działania zawarłem w tej notatce.
Akceptuję ten plan. Obersturmführer Naujoks zajmie się sprawą wykonania tego planu.
Alfred Naujoks zabrał się do poszukiwania fałszerza, który potrafiłby po mistrzowsku podrobić podpisy oraz sfałszować listy i urzędowe adnotacje. Kolega z S D Werner Grote, dobrze znający środowisko przestępcze, wskazał Franza Putziga, prowadzącego niewielką drukarnię w dzielnicy Köpenick. Z danych zebranych przez Służbę Bezpieczeństwa wynikało, że Putzig miał pięćdziesiąt osiem lat, od tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku był członkiem nazistowskiej partii N S D A P, a w czasie wielkiego kryzysu nie miał pracy. Źródła jego utrzymania pozostawały nieznane. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku ponownie uruchomił drukarnię. Naujoks nakazał Putzigowi przenieść się do tajnych pomieszczeń Służby Bezpieczeństwa przy Prinz Albert Strasse w Berlinie i tam zabrać się do fałszowania listu Tuchaczewskiego i kilku innych dokumentów. W tym czasie Heydrich odbył naradę w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, poszukując najlepszego sposobu powiadomienia Rosjan o dowodach zdrady Tuchaczewskiego. Wszystko wskazywało na to, że pośrednikami mogą być Czesi. Od listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku prowadzili negocjacje z Niemcami na temat zawarcia paktu o nieagresji. Spotkania głównych negocjatorów, czeskiego posła w Berlinie Wojtecha Mastnego i hrabiego Maksymiliana Karla von Trauttmansdorffa, tworzyły naturalną możliwość podsuwania Czechom informacji, na których zależało Niemcom. Sposób, w jaki Heydrich wykorzystał tę możliwość, był majstersztykiem intrygi politycznej.
Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.
Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.
Negocjacje z Niemcami były oczkiem w głowie prezydenta Czechosłowacji Edwarda Benesza, który nerwowo reagował na wszelkie zakłócenia. Takie pojawiły się na początku tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Niemiecki negocjator hrabia von Trauttmansdorff wspomniał czeskiemu koledze, ambasadorowi Mastnemu, że w stosunkach Niemiec ze Związkiem Radzieckim pojawiły się nowe sprawy. Niewiele to znaczyło, ale doświadczony czeski polityk nie zlekceważył tej informacji. Natychmiast powiadomił prezydenta. W końcu stycznia Niemcy wykonali następny ruch. Zawiesili rokowania z Czechami na kilka tygodni. Zaniepokojony Mastny zwrócił się natychmiast do hrabiego Trauttmansdorffa, aby uzyskać wyjaśnienie sytuacji. Ten, zastrzegając się, że przekazuje sekretne informacje, wyjawił, iż Führer oczekuje na przewrót w Moskwie, w którego wyniku zostanie usunięty Stalin, co oczywiście określi politykę Niemiec wobec Związku Radzieckiego i innych państw europejskich. Mastny nie uwierzył w to wyjaśnienie, ale nie mógł zatrzymać dla siebie tak sensacyjnej wiadomości. dziewiątego lutego wysłał telegram do prezydenta Benesza, w którym napisał: Prawdziwą przyczyną decyzji kanclerza Hitlera odroczenia rozmów jest przypuszczenie oparte na określonych dowodach, które otrzymał z Rosji, że wkrótce możliwy będzie przewrót prowadzący do odsunięcia Stalina oraz ustanowienia dyktatury wojskowej. Benesz był bardzo zaniepokojony. Zwycięstwo spiskowców związanych z Niemcami i korzystających z ich pomocy pociągałoby za sobą ścisły sojusz nowego rządu w Moskwie i w Berlinie. Byłoby to bardzo niekorzystne dla Czechosłowacji. Benesz mógł uznać, że w interesie jego państwa leży powstrzymanie zamachowców i niedopuszczenie do usunięcia Stalina, który zdawał się być gwarantem integralności Czechosłowacji. Mógł przeszkodzić spiskowcom, informując Stalina o grożącym mu niebezpieczeństwie. Musiał jednak mieć niepodważalne dowody, a te powstawały pod ręką Puciga w laboratorium Służby Bezpieczeństwa w Berlinie. Heydrich zdawał sobie sprawę, że sfałszowane dokumenty muszą zostać zmieszane z autentycznymi materiałami wywiadu. Jednakże szef wywiadu wojskowego, admirał Wilhelm Canaris, odmówił udostępnienia jakichkolwiek akt. Nie powstrzymało to Heydricha. W nocy z pierwszego na drugiego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku do archiwów Abwehry w pomieszczeniach Ministerstwa Wojny przedostały się trzy grupy włamywaczy, którzy otworzyli sejfy i wydostali z nich tajne dokumenty. Po akcji złodzieje podłożyli ogień, aby zatrzeć ślady. dziewiątego kwietnia Pucik wykonał zadanie. Heydrich przez wiele minut z niedowierzaniem wpatrywał się w podrobione dokumenty. Patrzył na nie pod światło, analizował przez szkło powiększające. Niepodobieństwem było doszukanie się jakiegokolwiek błędu.
List Tuchaczewskiego do anonimowego generała niemieckiego był wręcz majstersztykiem. Tuchaczewski zwierzał się w nim z planów dokonania zamachu stanu i pytał o rady. Innym mistrzowsko wykonanym dokumentem była adnotacja szefa Abwehry nakazująca przekazanie tych akt Hitlerowi. Heydrich połączył się z Himmlerem i zapowiedział, że jest już gotów do omówienia najważniejszego etapu akcji – ujawnienia fałszywych dokumentów Rosjanom.
Gratuluję, Heydrich. Ta praca została wykonana w sposób mistrzowski.
Dziękuję. Sądzę jednak, że brakuje jednego najważniejszego elementu.
No, nie chce pan chyba powiedzieć, że Führer powinien załączyć jakąś adnotację będącą odpowiedzią na notę Canarisa.
Uważam, że sfałszowanie podpisu Führera byłoby niedopuszczalne. A jednak zestaw tych dokumentów, ich logiczny ciąg wymaga zwieńczenia w postaci dowodu bezpośredniego zainteresowania Führera.
Himmler milczał przez chwilę. Rozważał, czym ryzykuje, stawiając się u Hitlera z propozycją złożenia podpisu na sfałszowanych dokumentach. Powiedział wreszcie.
Ma pan rację. Zajmę się tym. Mam dla pana ważną informację. dwudziestego pierwszego kwietnia przybywa do Berlina szef czeskiej tajnej policji, doktor Karel Nowak. Nie mam wątpliwości, że jego wizyta jest następstwem naszej akcji, która przekonała Czechów, że najwyżsi oficerowie Armii Czerwonej szykują się do obalenia Stalina i ustanowienia dyktatury wojskowej. Nowak zapewne będzie chciał uzyskać dowody spisku w Moskwie. Chciałbym, aby pan wziął udział w tym spotkaniu i przekazał Nowakowi niektóre z fotokopii tych dokumentów.
Czy nie wzbudzi to ich podejrzeń?
No, nie sądzę. Czesi są tak przekonani o istnieniu spisku, że nie będą analizować, dlaczego oddaliśmy im dowody.
Himmler nie mylił się. Nowotny już na samym początku spotkania wyraził zainteresowanie dokumentami dotyczącymi współdziałania oficerów niemieckich i radzieckich w sprawie zamachu stanu. Po powrocie do Pragi przekazał odbitki prezydentowi Beneszowi, zaznaczając, że ich autentyczność nie budzi najmniejszych wątpliwości. Beneszowi już takie zapewnienia nie były potrzebne. Od pierwszej chwili wierzył w prawdziwość informacji nadchodzących z Berlina. Fotokopie przywiezione przez doktora Nowaka były dowodem ostatecznym. Należało się tylko zastanowić, jaką drogą poinformować Stalina. Nikt w Pradze nie wiedział, jak bardzo rozgałęziony jest rzekomy spisek. Istniało niebezpieczeństwo, że informacja przekazana N K W D mogła trafić w ręce człowieka związanego z rebeliantami. Dlatego Benesz zdecydował się na drogę pośrednią. Postanowił poinformować posła radzieckiego w Pradze Aleksandrowskiego, aby ten, najlepiej zorientowany w geografii radzieckich organów władzy, wybrał najpewniejszą drogę lub dotarł bezpośrednio do Stalina.
Prawdopodobnie siódmego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku prezydent Edward Benesz przekazał Aleksandrowskiemu list do Stalina zawierający bezpośrednie ostrzeżenie i najważniejsze dane o źródłach informacji o spisku oraz ludziach zamieszanych w działalność spiskową. W Moskwie zaczęła działać machina N K W D. Rozpoczynała się najważniejsza część rozgrywki, w której stawką było życie marszałka Michaiła Tuchaczewskiego i wielu najwyższych oficerów Armii Czerwonej.
Sensacje dwudziestego wieku. Program Bogusława Wołoszańskiego w Radiu Z.